Szczęść Boże. Serdecznie witamy na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Nazywam się Marta Czech, ze mną dziś kompletne prezydium Korony, pan prezes Grzegorz Braun, posłowie Włodzimierz Skalik i Roman Fritz. Szanowni Państwo, po kilku tygodniach zaledwie od konsultacji polsko-niemieckich rząd Donalda Tuska przygotował nowelizację ustawy dotyczącej Odry, tak zwanej specustawy odrzańskiej. Likwiduje ona aż 71 z 76 zaplanowanych inwestycji na rzece Odra. To jest ponad 93% wszystkich zaplanowanych inwestycji. Co w zamian, drodzy Państwo, wzdłuż rzeki mają powstać mokradła, bagna, a większa część infrastruktury rzecznej i przyrzecznej ma zostać rozebrana. Tak, pseudoekologiści wmawiają Polakom bajeczki o przyrodzie, zwierzątkach, roślinkach, posługując się coraz to bardziej wyszukanym i wyrafinowanym słownictwem, jak na przykład renaturyzacji rzeki, a w rzeczywistości jest to nic innego jak realizacja wprost dyrektyw rządu niemieckiego, która uderza nie tylko w żeglowność Odry, w bezpieczeństwo mieszkańców dorzecza Odry, ale także w infrastrukturę portową Szczecin-Świnoujście, drodzy Państwo. I tak Donald Tusk zamyka Odrę na zlecenie Niemców. I skąd to się wzięło? Pokrótce wytłumaczę. W rozporządzeniu o odtwarzaniu przyrody Unia Europejska zobowiązała się do tworzenia tak zwanych dzikich rzek na terenie krajów Unii Europejskich aż na długości 25 tysięcy kilometrów. I dziwnym trafem te eurokołchozowe fanaberie są realizowane, ale z pominięciem Niemiec, które akurat przodują, jeśli chodzi o inżynierię hydrotechniczną na rzekach w Europie i chociażby biorąc pod uwagę moc hydroenergetyczną, są tu 5 razy silniejsze od Polski. Mamy 5 gigawatów versus za niespełna 1 gigawat energii czerpanej z infrastruktury rzecznej w Polsce. I drodzy Państwo, prawie wszystkie inwestycje na Odrze zostały odwołane, ale ten kurek pieniędzy unijnych, tak zwanych, na które przecież się wszyscy składamy, mimo że został przekręcony, to on dalej płynie. Ale na co płynie? Nie na rozwój infrastruktury rzecznej, ale na niedorozwój, na zwijanie się Polski. 4,5 miliarda złotych ma iść na, cytuję, usuwanie powierzchniowych przeszkód wynikających z działalności człowieka, czyli na likwidację, rozbiórkę czy przebudowę umocnień brzegowych, wałów przeciwpowodziowych oraz odtwarzanie mokradeł. I w projekcie specustawy nie ma nic, ani słowem wspomniane o bezpieczeństwie, o ochronie i zabezpieczeniu przeciwpowodziowym, o budowie zbiorników retencyjnych itd.
Można się spodziewać również wywłaszczeń, wykupów gruntów wzdłuż rzeki i uwaga, poważnej ingerencji w tereny użytkowane rolniczo, bo skoro mówimy o mokradłach, o bagnach, o zalewaniu terenów, to nie będzie to już ziemia uprawna. I pierwotny katalog wszystkich inwestycji, jakie były planowane, czyli przebudowa koryta rzecznego, jego pogłębianie, budowa kolejnych stopni wodnych na rzece, a także przekopywanie nowych, kolejnych kanałów, to wszystko owszem będzie realizowane, ale nie w Polsce, w Niemczech, bo po co nam zinfrastrukturyzowana, nowoczesna Odra, skoro Niemcy mają swoje rzeki, to już ten temat rozwinie poseł Roman Fritz, mają Ren, mają Dunaj, mają Łabę. Drodzy Państwo, i tak nad ludziom należy się infrastruktura rzeczna na miarę XXI wieku według Unii Europejskiej, a nam, niewolnikom, w ramach adaptacji nas do tej ideologii klimatystów jako ciemnej masy należy się dzika rzeka. Zapraszam posła Romana Fritz.
Bardzo dziękuję. Tak, proszę Państwa, powstrzymajmy lewackie ideologie, które szkodzą nam wszystkim, które działają przeciwko ludziom przede wszystkim i w Polsce, chociaż jak zaznaczyła na przykład pani Marta Czech, działy się już pewne kwestie inwestycyjne, musielibyśmy to wszystko powstrzymywać. Tylko jeden przykład. Niedawno otwarto śluzę w Krapkowicach. No ale jak to robią inni? Proszę Państwa, w Niemczech transport rzekami to jest już taka ogromna tradycja i taka rzeczywistość, że wymienić można wymieniać i wymieniać. To nie tylko te rzeki, o których wspomniała pani Marta, więc te główne jak Ren, Łaba czy Dunaj, ale też Mozela, Men, Neckar, Hawela, Szprewa, kanał śródlądowy potężny niemiecki, który łączy te wszystkie rzeki. Tam jest ta sieć nieprawdopodobnie rozproszona i zorganizowana w taki sposób, że finalnie transport rzeczny w kraju naszych zachodnich sąsiadów jest jednym z dominujących, a barki na Renie, barki nawet turystyczne spotkać można nie tylko w Niemczech, również w Holandii. Jak wygląda kwestia Dunaju? No proszę Państwa, Dunaj płynie przez wiele państw i łączy wiele stolic. On płynie i w Niemczech, i w Austrii, mija Wiedeń, mija Bratysławę, Budapeszt, Belgrad i finalnie wpada piękną deltą Dunaju w Rumunii do Morza Czarnego. I co się dzieje? Nikomu nie przeszkadza to, że odbywa się tam transport rzeczny. A taki przykład. W Wiedniu jeszcze nie tak dawno Było dosyć mało ryb w pięknym, modrym Dunaju. Teraz wystarczy się przechadzać wzdłuż bulwaru, nieopodal ogromnych zakładów petrochemicznych i gołym okiem widać masy pstrągów. To wszystko można zrobić, mając i jedno, i drugie, i piękną przyrodę, i piękny transport, i wspaniałą gospodarkę. Bierzmy od nich przykład i nie dajmy się zniewolić dyktatowi Unii Europejskiej, dyktatowi Niemiec, dyktatowi pseudoekologów, a w zasadzie ekoterrorystów. Róbmy po prostu tak, żeby się nam wszystkim pięknie opłacało. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Poseł Włodzimierz Skalik.
Szanowni Państwo, jestem członkiem Komisji Ochrony Środowiska i wczoraj odbyło się jej posiedzenie, na którym to rozpatrywano rozporządzenie Unii Europejskiej, które zobowiązuje państwa członkowskie do opracowania tak zwanych krajowych programów odbudowy zasobów przyrodniczych. I w ramach tych w przyszłości działających programów ma dochodzić do tak zwanej naturyzacji rzek. Zgodnie z tym rozporządzeniem kraje członkowskie są zobowiązane do opracowania tych programów w ciągu 2 lat, 24 miesięcy od lipca tego roku. Okazuje się, że Odra jest wyłączona z tego procesu. To nie polski rząd ma szansę opracowania własnej koncepcji na zagospodarowanie Odry, na jej przyszłe funkcjonowanie. Okazuje się, że Odra jest niemiecką wyłącznie rzeką. Kiedyś latano do Moskwy po tak zwane wskazówki, dzisiaj czyni się to do Berlina. I drodzy Państwo, nie miejmy złudzeń. Jest bardzo ostra konkurencja gospodarcza pomiędzy państwami. I bardzo często struktury państwa, rządy są wykorzystywane do uzyskiwania przewagi konkurencyjnej nad rywalami. I nic w tym złego. Nie miejmy pretensji do Niemców. Miejmy pretensje do polskiego rządu, który w sposób serwilistyczny ulega niemieckim wpływom. Ale moi drodzy, nie miejmy złudzeń, jaki jest stan państwa polskiego. Warto przypomnieć sytuację, jaka miała miejsce w polskim parlamencie kilka miesięcy temu, gdzie były wicepremier do spraw bezpieczeństwa Jarosław Kaczyński, któremu przez lata, przez długie lata podlegały wszystkie służby tajne, jawne w państwie polskim, z trybuny Sejmowej, wskazując palcem na Donalda Tuska, powiedział bez cienia wahania, z ogromną pewnością, że Donald Tusk jest niemieckim agentem. I drodzy Państwo, co się wydarzyło?
Nic.
Nic się nie wydarzyło. To jest dramat. Człowiek, który miał taką wiedzę przez całe lata, mając wszystko do dyspozycji, co w państwie polskim jest, z tą wiedzą nie robi żadnego pożytku w interesie polskim. Gdy opinia publiczna dowiaduje się, że Donald Tusk jest niemieckim agentem, służby w Polsce nie robią, nie czynią nic. Polskie sądy, prokuratorzy nic z tym nie czynią. Więc nie dziwmy się, że później pojawiają się takie specustawy. Niemcy potrafią bronić swojego interesu, używając wszystkich struktur, również struktur Unii Europejskiej, po to, by Polska była niemiecką neokolonią. I drodzy Państwo, chciałbym powiedzieć jedną rzecz, że ta bardzo trudna i dla nas bardzo niekorzystna sytuacja może się zmienić pod warunkiem, że wpływ na życie polityczne w Polsce będzie miała formacja, dla której najważniejszym interesem jest interes Polski i Polaków. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, pan prezes Grzegorz Braun.
Szczęść Boże i ratuj się kto może. Szanowni Państwo, wykonując dyrektywy Brukseli, a za kulisami Berlina, Warszawa i Tuska i jego poprzedników, Morawieckiego, Kaczyńskiego. Warszawa doprowadza do zamknięcia górnictwa, zaorania rolnictwa i teraz bierze się za gospodarkę wodną, gospodarkę rzeczną. Rzeki w historii Europy były to autostrady budujące potęgi gospodarcze państw europejskich. Także i Polska stała właśnie na transporcie, który sprawiał, że nasz handel przez wieki odgrywał istotną, a na niektórych rynkach dominującą rolę w Europie. I może się komuś zdawać, może komuś wmówiono, że to już przeszłość, że to się nie liczy, że mamy XXI wiek i w związku z tym węgiel i zboże należy przewozić promami kosmicznymi, a barki rzeczne furda. To już nieważne, nieaktualne, nienowoczesne. Nic podobnego. Właśnie ucząc się od potężniejszych od nas, obserwujmy, że inne kraje europejskie, ze szczególnym uwzględnieniem Niemiec, nigdy, nigdy nie zdecydowały się na kapitulację, rezygnację z tych możliwości, które daje Transport rzeczny. Odra ma być zamieniona w jakiś relikt, jakiś skansen gospodarki przedpotopowej? Dlaczego Holandia nie zostanie przywrócona naturze? Dlaczego wielowiekowy proceder pozyskiwania kolejnych polderów nie zostanie powstrzymany przez Radę Komisarzy Ludowych Eurokołchozowych z panią von der Leyen? Dlaczego polityka klimatyczna nie domaga się tego, żeby burzyć tamy i deregulować wszystkie rzeki w Europie? No to oczywisty absurd. Wiadomo, że w tej hierarchii dziobania jesteśmy słabsi, dlatego że nie jesteśmy suwerennie rządzeni. Dlatego, że Warszawa wykonuje dyrektywy doktrynerskie zbudowane na absurdach ekonomicznych i urojeniach pseudonaukowych. Nasza polityka klimatyczna, szanowni państwo, streszcza się jednym hasłem: dobry klimat dla gospodarki, dobry klimat dla handlu, a zatem dobry klimat dla transportu. Pamiętam z czasów mojej dawno minionej młodości barki na Odrze pod mostami, płynące, sunące, zdawało się momentami bez przerwy. Nie było kwadransa, żeby rzeką nie przepływała jakaś jednostka. Zniknęły te barki przy pozorach unowocześnienia, bo pojawiły się niejako dekoracyjnie pewne atrakcje turystyczne, ale to jest właśnie przemienianie Polski w skansen. Statki rzeczne dla turystów nie zastąpią prosperowania rozbudowanej sieci dróg wodnych z transportem rzecznym, który jest z pewnego punktu widzenia darmowy, szanowni państwo. Proszę zwrócić na to uwagę. Jeśli się komuś nie spieszy szczególnie, puszcza wszystko morzem albo rzeką. I samo płynie. Chłop śpi, a zboże samo mu rośnie. Szanowni państwo, Niemcy to wiedzą, Niemcy z tego nie rezygnują, ale Warszawa Tuska i pospołu Morawieckiego i Kaczyńskiego z tego rezygnuje. Dlaczego upieram się, żeby podkreślać tę ciągłość, tę niezmienność szkodliwej dla Polaków, dla naszych interesów polityki Warszawy? Dlatego, że pamiętam sprawę Kanału Śląskiego, kanał Wisła-Odra, kanał kreślony na mapach jeszcze za czasów urzędowania księcia Druckiego-Lubeckiego w XIX wieku, Królestwo Kongresowe, a więc celowy, dostrzegano celowość rozszerzania sieci połączeń za czasów pierwszego sekretarza Edwarda Gierka. Ten kanał śląski był już ujęty w planie Wisła bodaj 2000, jakoś tak się to nazywało. No był ujęty, ale z kolei wtedy wpływy innej imperialnej stolicy, Moskwy, decydowały o kierowaniu wszystkich funduszy na trasy przerzutowe kolejnych rzutów strategicznych Armii Czerwonej na tę trzecią wojnę światową, która chwała Bogu nie wybuchła, ale do której się tu wszyscy szykowali. Więc kanał śląski nie został wykopany. I oto kilkanaście lat temu zgłosili się kto? Chińczycy, że chcieliby ten kanał wykopać, chcieliby połączyć Wisłę na wysokości Oświęcimia z Odrą na wysokości Kędzierzyna Koźla. Podkreślam, to nie jest wydumany projekt, tylko przez wieki trafnie rozpoznawany przez dobrych gospodarzy, dobrych polskich ministrów i głowy państwa rozpoznawany jako celowy. Więc Chińczycy chcieli to wykopać i przypomnijmy, i możemy łatwo sprawdzić, możemy sobie to wyszukać w internecie, jak się rzuciły hieny i z Gazety Wyborczej, i z Gazety Polskiej. Umowa przedwstępna podpisana przez pisowskiego wojewodę z firmą chińską została przekreślona i nagle na wyścigi zaczęli dziennikarze mediów gadzinowych i prawackich, i lewackich zaczęli tłumaczyć, jaki to szkodliwy nie tyle ten sam kanał sam w sobie, ale że ta chińska firma to, proszę państwa, na liście czarnej Banku Światowego za jakąś straszną korupcję widnieje. No, szanowni państwo, jakby Chińczycy ten kanał 10 lat temu wykopali, to by przecież go sobie nie zabrali, prawda, do Szanghaju. On by tutaj był, prosperowałaby nasza gospodarka o ten stopień wyżej. A dodajmy jeszcze jedną rzecz. Dodajmy, że tymczasem nasi sąsiedzi, Czesi, opracowali wspaniały projekt, również potencjalnie owocny dla gospodarki Europy Środkowej, śródlądowego terminalu przeładunkowego w Choboninie na Morawach. I to miał być terminal, który by zadziałał, trzeba było jeszcze połączenia Odra-Dunaj. I wówczas prezydent Czech o to się starał, zabiegał i Unia Europejska nie skierowała funduszy na realizację tego projektu. Co to znaczy? To znaczy, że Berlin zatroszczył się o to, żeby nie spadły obroty przeładunku, dajmy na to w Hamburgu czy innych portach niemieckich. A podkreślam, i Kanał Śląski, i terminal w Choboninie, i rozwijanie żeglowności rzeki Odry i Wisły, no to są działania, które sprzyjałyby No nawet powiedzmy przebiegunowaniu mapy handlu środkowoeuropejskiego. Inaczej by świat wyglądał, gdybyśmy to mieli. Ale nie mamy. Dlaczego? Dlatego, że Warszawa Tuska i jego poprzedników tego nie chce. Polska ma być przemieniona w skansen, mamy kupować wiatraki do mielenia ptaków, również niemieckie, z duńskimi silnikami, mamy sprowadzać sprzęt i cywilny, i bojowy z zagranicy. Tu ma się nic nie rodzić, tu ma nic nie powstawać, tu ma nic nie działać, ma się zerwać ciągłość myśli technicznej, ma się zerwać pamięć instytucjonalna i to jest, szanowni państwo, droga do prawdziwego zniewolenia, dlatego że naród, który nie ma własnej gospodarki, nie ma własnego handlu, nie ma własnego transportu, własnej komunikacji, ten naród jest narodem łatwym do skolonizowania i właśnie proces kolonizacji Polaków jest pod auspicjami nowego już rządu od szeregu miesięcy energicznie kontynuowany. Temu się sprzeciwiamy, to jest zła polityka gospodarcza, zła polityka wewnętrzna, to jest fałszywie pojmowana ochrona przyrody, to są sprzecznie z polską racją stanu realizowane kierunki polityki zagranicznej. I może na koniec jeszcze taki przypis. Manifestowaliśmy tutaj wczoraj z naszymi przyjaciółmi, sojusznikami, naszymi rodakami pod Sejmem. Padało hasło Tusk przed Trybunał Stanu. Chodzi o tę umowę z Ukraińcami, która nie była legalnie podpisana, bo nie była procedowana tutaj w parlamencie. I pojawił się na naszej manifestacji człowiek współodpowiedzialny za tę szkodliwą, zbrodniczą, zdradziecką politykę.
Współautor.
Współautor tej polityki, pan Radosław Sikorski. Pan Radosław Sikorski usiłował zakłócić naszą manifestację swoim powiedzmy przejawami swojej elokwencji. To mu się nie udało, ale po manifestacji zbombardował publiczność wezwaniami do debaty. Otóż w imieniu mojego kolegi posła Romana Fritza, członka Stałego Komisji Spraw Zagranicznych Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, w imieniu całego prezydium Korony z Włodzimierzem Skalikiem tu obecnym, deklaruję, że od takiej debaty się nie uchylamy. I o zagospodarowaniu rzeki Odry, i o innych sprawach, o relacjach Polska-Berlin, Polska-Waszyngton, Polska-Moskwa, Polska-Jerozolima. Chętnie będziemy publicznie debatowali, wykazując, że polityka obecnego rządu jest polityką Całkowicie i bezpośrednio sprzeczną z polskim interesem narodowym, godzącą w polską rację stanu. Panie ministrze Sikorski, jesteśmy gotowi do debaty. Zwrócił mi uwagę na tę pańską, panie ministrze, korespondencję. Zwrócił uwagę pan redaktor Piotr Korczarowski. Kanał Emisja TV oczywiście gwarantuje profesjonalną obsługę takiej debaty i transmisję na żywo. Myślę, że gdyby do takiej debaty doszło, to także inne prawdziwie niezależne telewizje byłyby nią zainteresowane. A zatem jesteśmy gotowi. Podejdź pan do płota. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Z Panem Bogiem.
Dziękuję.